Od początku lat 90. ubiegłego wieku przeciętny mieszkaniec naszego kraju postarzał się o ponad 7 lat. Najszybciej przybyło osób w wieku 80 lat i więcej. W 2014 roku ich liczba była dwukrotnie wyższa niż 25 lat wcześniej. To tylko jeden z dowodów na potrzebę kształcenia specjalistów, którzy będą potrafili profesjonalnie zająć się seniorami.
Opiekun medyczny powinien rozumieć to, co chce nam przekazać chory, chociaż nie zawsze on może mówić, tak, ani się poruszać. Powinniśmy po prostu poczuć w pewnym momencie to, co on może czuć.
Zachęcam do podjęcia nauki także wszystkich, którzy wierzą, że dobro powraca, bo jest to zawód służebny, czyli nakierowany na pomoc drugiemu człowiekowi.
Nauka na kierunku opiekun medyczny w Szkole Policealnej imienia profesora Zbigniewa Religi w Olsztynie to szansa na zdobycie wiedzy teoretycznej i praktycznych umiejętności niezbędnych do zajmowania się osobami starszymi i niesamodzielnymi.
Oprócz typowych przedmiotów czy modułów uczą się oczywiście wszystkich czynności pielęgnacyjnych, dodatkowo nabierają umiejętności komunikacyjne, bycia z drugim człowiekiem, pracy w zespole.
Absolwenci tego kierunku potwierdzają, że nauka tutaj otwiera szereg zawodowych możliwości.
Podniosła moje kwalifikacje w pewnym stopniu. Ja już pracuję w tym zawodzie. Jest to zawód, który przynosi dużo satysfakcji.
Praca z ludźmi, pomoc niesienia drugiej osobie jest naprawdę bardzo wdzięczną pracą, dlatego że możemy pomagać, opiekować się ludźmi chorymi i niesamodzielnymi.
W tych czasach człowiek człowiekowi jest potrzebny, no i tak naprawdę bardzo się cieszę, że przyszłam do tej szkoły i ukończyłam opiekuna medycznego.
Kwalifikacje zdobyte podczas nauki na kierunku opiekun medyczny potwierdzone zdanym egzaminem zawodowym pozwalają podjąć pracę w szpitalach, domach pomocy społecznej, domach opieki, sanatoriach, zakładach opiekuńczych, organizacjach działających na rzecz osób chorych i niesamodzielnych, a także hospicjach na terenie całej Unii Europejskiej.
Będzie Pani miała wygodniej.
Dzięki nim absolwenci są w stanie pomagać osobom takim jak pani Danuta.
Rozmawiamy o różnych sprawach takich, tego też jestem zadowolona i bardzo proszę, żeby częściej do mnie odwiedzali mnie, żeby przychodziły.
Nauka na kierunku opiekun medyczny w Szkole Policealnej imienia profesora Zbigniewa Religi w Olsztynie jest bezpłatna i trwa 2 semestry. Prowadzona jest w systemie zaocznym. Wszelkie szczegóły dostępne są na tej stronie internetowej.
Telewizja Kopernik. kopernik.tv.